Cześć, witajcie widzowie, to my, Szoki, ze mną jest Szymon. Oh yeah.
Hejo! Dobra, to ty rób coś w restauracji, ja zaraz wracam. I tak gramy w restauracji, ja zaraz będę, bo muszę coś załatwić.
A mnie nos boli. Brr, brr, patabim. Bip, bip. O! Bip, bip. Mm. Mm. One, two, where are you? Three, four, five, two, five, two, five, six. Coś tam dalej.
Dobra, spoko. Już jestem.
Co?
Już jestem.
Dobra.
Tylko będę się czasami wyciszał. Jak coś.
Ok. Ej, mogę zamówić każdą rzecz na świecie. Co zamówić?
W sensie?
Ty nie masz pięciu minut. Dobra, to ja...
A, w sensie, że z mojej restauracji możesz zamówić.
O! Zebrałem nagrodę.
Ej, w sumie mam, mam plan.
No.
Weź, ty zamów, usiądź i zamów coś z restauracji.
A jak to zrobić?
Nie możesz? A to chodź do swojej restauracji, teleportuj się.
Dobra. Do domu się przeteleportowałem.
Jak jesteś w, w swojej restauracji już. Teleportuj się.
No ale ja jestem.
A, okej, patrz, chodź. To ja na dole mam takie y, przycisk zamów.
Iwanów?
No, zamów.
A, zamów. A to ja też tam mam.
No to chodź do, do mnie do restauracji i zamów ile tylko możesz. To ja to wszystko zrobię. W sensie, najlepiej jakbyś zamówił nieskończoną ilość napojów. Wiktor.
Dobra.
Bo wtedy po prostu usiądź i zamów jak najwięcej napojów.
Ta restauracja nie jest otwarta.
A, sorry, poczekaj. Restauracja otwarta. No, teraz już możesz.
Dobra.
Wiktor! Dobra, ale to zamawiaj, zamawiaj.
Ale nie mogę. Limit dzienny.
Jak to nie możesz?
No, klikam.
W sensie?
Tak, kup. A mam tak. You can only order on one drink. Drink a day. Jednego dnia mogę jeden drink kupić.
No to zamów jedzenie.
Z jedzeniem tak samo jest.
To poczekaj, zwolnię cię.
O!
Teraz? Teraz możesz?
No, nie.
Czemu? Co ci się pokazuje?
Możesz zamówić tylko jeden zestaw startowy na każdy dzień.
Aha, no to jeden dzień nie możesz.
Dobra, y, mogę być tym u ciebie?
Tak, już cię dodałem.
Dzięki.
Ale straciłeś pieniądze, czyli zamówiłeś jedną rzecz.
Nie, kilka.
A, no to ważne, straciłeś pieniądze, czyli wiesz, zarobiłem.
Klient V I P jest, klient V I P jest.
O, pineapple juice for Tofik. O, dostałeś chyba picie.
No.
No bo zamówiłeś.
Jeść.
To jest dla ciebie.
<laughs> Jem to. <laughs> O, kolejne zamówienie do mnie było.
Okej.
To w wolnym czasie tak można robić.
No.
Bo ja z każdego takiego, wiesz, mogę po jednym.
No.
Więc w sumie mam łącznie pięć.
Okej.
Tam czy tam cztery, nie patrzyłem na.
Coś ci napisałem.
Mhm. Pizza!
No wiesz, gdzie ja idę.
Dobra.
Ale to ty możesz jeszcze zamawiać?
Tak.
To zamawiaj.
Nie. Już nie mogę.
A.
Co? No klient V I P, zamów coś. Ryba w...
No klienci V I P robią tak, że dostaniesz darmową rzecz. W sensie, że jak ich obsłużysz do końca, to oni robią tak, że dostajesz jedną rzecz. Możesz sobie... No tak jakbyś skończył dzień i dostałeś ten level up.
Aha.
Ja zaraz wracam.
Dobra. Gaś! Trzy! Trzy na piwku. Czy ja mogę dać? Ojdź.
Dobra, szybko gotujemy za V I P i kończymy.
No.
Ej, ale mogę ci coś powiedzieć? Był napiwek. Trzy dolarowy.
Aha. Widzowie, my za chwilę kończymy, bo ja idę na basen. A więc... No nie będę tak nagrywać.
A ten. To zamknij już, zamknij już, żeby oni nie przychodzili.
A no to już zamknąłem dawno.
A.
Dlatego zamówić nie mogłeś. Wiktor, to jak coś, to ja do ciebie później zadzwonię, jak będę mógł nagrywać, dobra?
Dobra.
Dawaj szybko, musimy tych V I P-ów tylko obsłużyć i kończymy.
One. Where are you? Five, six. Back one.
A to ty te y, filmy wrzucisz?
Tak.
Dobra. Nie no, ten V I P jeszcze chce, chcą. Ale oni zawsze dużo chcą.
Ale to deser, oni więcej już nie powinni nie chcieć.
Wiem, oni takie desery siedzą, wiem. Ona wzięła jakieś mochi, a ten dzieciak wziął lody.
Dobra, ile dadzą kasy?
Lody, lody, lody dla ochłody.
Ej, obstawiam, ile da, ile dadzą kasy? Obstawiam.
Nie wiem, w sensie to nie daje tylko kasy, tylko jeszcze wysypuje.
Wiem, wiem, wiem.
Pamiętam, że mi raz przyszedł do restauracji ten, e, przyszedł mi do restauracji um, um, jako celebryta Messi, po czym do stolika obok przyszedł Ronaldo.
<laughs>
Ile hajsu?
Ile? pięćdziesiąt dwa tylko? O, mogę.
Tak, wiem.
No nie, oni jeszcze chcą.
Restauracja.
Dobra, ja dam tylko...
Ja mam trzysta trzydzieści dwa dolce. Dobra, chodź przed restaurację.
Dobra, ja już dam tylko tamtym typom jedzenie, ok.
Dobra, chodź.
Dobra.
Ja ich wyrzuciłem.
A. Dobra.
Dobra, no to pa, pa.
Pa, pa! Żegnamy się z wami. W następnym odcinku zrobimy coś więcej. Czyli dosłownie pewnie to samo będzie, tylko coś dorobimy jedną rzecz. Ale pa, pa!